Witajcie w serii poradników wideo przygotowanych przez serwis fotobosspl. Fotoksiążka. Za chwilę pokażę Wam krok po kroku, jak za pomocą Fotoboss Designera przygotować fotoksiążkę z własnymi zdjęciami. Dodać w niej opisy, ramki, maski, ozdobić kolorowymi tłami i wesołymi klipartami. Zaczynajmy. Uruchamiamy program i klikamy ikonkę Nowy album. Widzimy prosty kreator, który przeprowadzi nas przez wszystkie etapy tworzenia fotoksiążki. Wpisujemy nazwę naszego projektu. Ja nazwę swój Wakacje dwa tysiące jedenaście. Przechodzimy do kolejnego etapu, klikając strzałkę. W tym miejscu wybieramy typ produktu z listy. Jak widzicie, program wyświetla najważniejsze informacje, takie jak rozmiar i ilość stron, orientację papieru, możliwą ilość użytych zdjęć, ich format oraz końcową cenę. Wybieramy i przechodzimy dalej. Tutaj wybieramy zdjęcia, które będą użyte w naszej fotoksiążce. Cały ten proces jest bardzo prosty. Odnajdujemy zdjęcia w strukturze folderów, zaznaczamy i przenosimy do galerii za pomocą tej strzałki. Dużym ułatwieniem tego procesu jest uprzednie przygotowanie folderu ze zdjęciami, które chcemy użyć w projekcie i wczytanie ich na raz, co znacznie skróci czas wyboru zdjęć. Jeśli dodamy niewłaściwe zdjęcie zdjęcia, usuwamy je za pomocą ikonki z czerwonym krzyżykiem. Oczywiście nie musimy dobierać wszystkich zdjęć od razu. Możemy to zrobić w trakcie projektowania. Jeśli wszystko się zgadza, przechodzimy dalej. W tym miejscu wybieramy sposób rozmieszczenia zdjęć na poszczególnych kartach naszej fotoksiążki. Jak sami widzicie, do wyboru mamy kilka różnych wariantów. Ja zdecyduję się na układ numer dwa. Przechodzimy dalej. Teraz przyszedł czas na ostatni etap. Wybór tła. Wybrana tekstura zostanie umieszczona na wszystkich stronach fotoksiążki. Więcej parametrów wprowadzimy w dalszej części naszej pracy. Mi podoba się ta grafika. Przechodzę dalej, kończąc pracę z kreatorem.
Jak sami widzicie, program zakończył swoją pracę w kilka sekund. Zobaczmy teraz, jak wyglądają poszczególne karty naszej fotoksiążki. Kolejność zdjęć możemy zmieniać, korzystając z metody przeciągnij i upuść. O tak. Proste, prawda? Teraz pokażę Wam, jak zmienić tło na pojedynczej stronie. W tym celu z menu tła wybieramy interesujący nas wzór, a następnie przeciągamy go na wybraną stronę. Jak widzicie, działa. Oczywiście w każdej chwili możemy zmienić układ na każdej stronie. Szablon, który wybraliśmy podczas pracy z kreatorem, został zastosowany do każdej strony. Zmieńmy więc układ na tej stronie. Z menu po lewej stronie wybieramy układ strony okładki, a następnie przeciągamy interesujący nas szablon. Działa idealnie. Oczywiście fotoksiążka może zostać ozdobiona kolorowymi klipartami, a na zdjęcia możemy nakładać efekty, maski i ramki. Ten proces był już omawiany w filmiku Fotokalendarze. Zapraszam do lektury. Nasza fotoksiążka jest już gotowa. Proste, prawda? Przejdźmy do procesu zamówienia. Klikamy na ikonkę Zamów. Akceptujemy zamówienie, uzupełniamy dane do wysyłki i czekamy na kuriera. Jak widzicie, proces projektowania własnej fotoksiążki jest bardzo prosty i intuicyjny. W kilka minut udało nam się stworzyć naprawdę wspaniałą pamiątkę i zwolnić trochę miejsca w szufladzie ze zdjęciami. Miłego projektowania i do zobaczenia!